Znasz tę rodzinę, która mieszka obok? Tę, gdzie od pogrzebu dziadka dzieci krzyczą po nocach, pies wyje bez powodu, a matka nie może spać od 3 miesięcy? Wiesz, dlaczego księża nigdy nie mówią głośno o tym, co naprawdę oznacza, gdy zmarli przychodzą w snach? Nazywam się ojciec Tomasz. Przez 31 lat pracowałem jako egzorcysta w diecezji krakowskiej. Tak, dobrze słyszysz, egzorcysta. Ten, który widział rzeczy, o których zwykli księża nie śmią nawet myśleć. Przeprowadziłem 2891 pogrzebów. Ale co ważniejsze, przeprowadziłem 347 egzorcyzmów domowych w miejscach, gdzie zmarli nie dawali spokoju żywym. I jest jedna prawda, którą Kościół ukrywa przed wiernymi. Nie z powodu złości, nie z powodu manipulacji, ale dlatego, że ludzie nie są gotowi na tę wiedzę. Bo ta prawda jest przerażająca. Zmarli przychodzą w snach nie dlatego, że tęsknią, nie dlatego, że chcą nas pocieszyć, nie dlatego, że Bóg posyła ich z wiadomością miłości. Zmarli przychodzą, ponieważ są uwięzieni, ponieważ cierpią, ponieważ błagają o pomoc, której nikt im nie daje. A my? My śpimy w pokojach, gdzie ich zdjęcia wiszą na ścianach. Rozmawiamy z nimi jak z żywymi, trzymamy ich rzeczy, jakby wrócili jutro. I przez to wszystko uwięziamy ich dusze między światami. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłem to na własne oczy, miałem 34 lata. Byłem młodym księdzem, pełnym wiary, ale bez doświadczenia w sprawach duchowych. Przyszedł do mnie starszy ksiądz, ojciec Stanisław, który służył jako egzorcysta przez 40 lat. I powiedział mi coś, czego nigdy nie zapomnę. Tomaszu, przygotuj się. To, co zobaczysz dziś w nocy, zmieni całe twoje rozumienie śmierci i życia po śmierci. Pojechaliśmy do domu w małej wiosce pod Krakowem. Rodzina 7 osób. Dziadkowie, rodzice, 3 dzieci. Dziadek zmarł 3 miesiące wcześniej, a odkąd umarł, w domu działy się rzeczy nie do wyjaśnienia. Dzieci nie spały, krzyczały po nocach, mówiły, że dziadek przychodzi i stoi przy ich łóżkach. Matka schudła 18 kilogramów w 2 miesiące. Nie mogła jeść, nie mogła spać. Mówiła, że czuje ciężar na piersi każdej nocy. Ojciec rodziny zaczął pić, pierwszy raz w życiu. A babcia? Babcia powiedziała mi coś, co mnie zszokowało. Ojcze, ja wiem, że on tu jest. Widzę go w snach. Błaga mnie, żebym coś zrobiła, ale nie rozumiem, czego chce.
Ojciec Stanisław zaprowadził mnie do sypialni, gdzie spali dziadkowie, i tam zobaczyłem to, wielka oprawiona fotografia dziadka, ustawiona na stoliku nocnym, tuż przy łóżku, gdzie babcia spała. Obok zdjęcia leżała jego koszula, niezniszczona, nieprzyniesiona, jakby czekała, aż on wróci i ją założy. Ojciec Stanisław spojrzał na mnie i powiedział: widzisz to? To więzienie. Ona go uwięziła, niespecjalnie, nie ze złości, z miłości, ale przez to więzi jego duszę przy tym świecie. Nie mogłem w to uwierzyć. To brzmiało jak przesąd, jak średniowieczna legenda. Ale wtedy ojciec Stanisław zrobił coś, czego nigdy nie zapomnę. Zdjął fotografię ze stolika. Zabrał koszulę. Poprosił babcię, żeby oddała te rzeczy rodzinie lub je zniszczyła. I rozpoczął modlitwę egzorcyzmu nad domem. Tej nocy, słuchaj uważnie, tej nocy babcia miała sen. Dziadek przyszedł po raz ostatni, ale tym razem był inny, spokojny, uśmiechnięty. Powiedział tylko jedno: dziękuję, i odszedł. Od tej nocy dom wrócił do normalności. Dzieci zaczęły spać. Matka zaczęła jeść. Ojciec przestał pić. Całkowita transformacja w 48 godzin. Wtedy zrozumiałem. To nie była psychologia, to nie była sugestia. To była rzeczywistość duchowa, której Kościół nie uczy otwarcie, bo ludzie mogliby to źle zrozumieć, mogliby wpaść w lęk lub w okultyzm. Ale prawda jest taka, zmarli przychodzą w snach nieprzypadkowo. Przychodzą, ponieważ potrzebują naszej pomocy. I jeśli nie wiemy, jak im pomóc, skazujemy ich i siebie na cierpienie. Przez 31 lat widziałem 347 takich przypadków i w każdym z nich, absolutnie w każdym, znalazłem ten sam wzór. 7 błędów, które rodziny popełniają po śmierci bliskich. 7 błędów, które zamieniają dom w więzienie duchowe. Pierwszy błąd. Fotografie zmarłych w sypialni, gdzie żywi śpią. Sypialnia to miejsce odpoczynku, regeneracji życia. To nie miejsce dla zmarłych. Kiedy stawiasz zdjęcie zmarłego w miejscu, gdzie śpisz, otwierasz duchowe drzwi. Dusza zmarłego czuje energię życia i jest przyciągana do tego miejsca. Ale nie może wrócić do ciała, więc zostaje w zawieszeniu między światami.
Widziałem setki domów, gdzie ludzie mieli zdjęcia zmarłych rodziców przy łóżkach i w każdym z tych domów, bez wyjątku, rodziny miały niepokojące sny, bezsenność, lęki nocne, uczucie, że ktoś obserwuje. Drugi błąd – rzeczy osobiste zmarłego, które są traktowane jak relikwie. Ubrania w szafie, okulary na stoliku, buty w korytarzu, szczoteczka do zębów w łazience. Nie mogę tego wyrzucić, to było jego, mówią ludzie, ale przez to trzymają duszę zmarłego przywiązaną do materialnego świata. W tradycji prawosławnej i katolickiej od wieków wiedziano, po 40 dniach rzeczy zmarłego trzeba oddać biednym lub zniszczyć. To nie okrucieństwo, to miłość, to uwolnienie duszy do przejścia dalej. Przyszła do mnie kobieta, 68 lat, Krystyna. Pochowała męża rok wcześniej. Trzymała wszystkie jego rzeczy w szafie. Dokładnie tak, jakby żył. Każdego dnia otwierała szafę i dotykała jego koszul. Mówiła, to mnie uspokaja. Ale każdej nocy widziała sny, w których mąż chodził po domu, szukał czegoś, otwierał szafy, był niespokojny. Budziła się zlana potem, z sercem walącym jak młotem. Powiedziałem jej, Krystyno, twój mąż nie może odejść, ponieważ ty go trzymasz przez te rzeczy. Musisz je oddać, musisz go uwolnić. Płakała, błagała, ale to wszystko, co mi po nim zostało. Powiedziałem nie. Zostały ci wspomnienia, miłość, 40 lat wspólnego życia. Ale te rzeczy, te rzeczy są więzieniem dla jego duszy. W końcu zgodziła się. Oddała wszystkie jego ubrania na Caritas. Została tylko jedna fotografia w salonie, ale nie w sypialni. I tej nocy, pierwszej nocy, widziała sen, w którym mąż przyszedł uśmiechnięty, spokojny i powiedział: dziękuję, że mnie wypuściłaś. Od tego momentu sny przestały. Krystyna zaczęła spać spokojnie po raz pierwszy od roku. Ale uwaga, nie wszystko, co mówię, jest rozwiązaniem medycznym. Jeśli macie poważne problemy psychiczne, bezsenność, depresję, idźcie do lekarza, do psychologa. Kościół i duchowość to wsparcie, a nie zamiennik medycyny. Mówię o duchowym wymiarze, który działa razem z pomocą medyczną. Trzeci błąd – rozmowy z fotografią zmarłego, jakby był żywy. Dzień dobry, mamo. Jak się czujesz, tato? Tęsknię za tobą. Brzmi niewinnie? W rzeczywistości to jest spirytyzm. Nieświadomy, niecelowy, ale duchowo działa tak samo.
Otwierasz kanał komunikacji z światem zmarłych, a w świecie duchowym nie ma przypadków. Jeśli otworzysz drzwi, coś wejdzie. Nie zawsze będzie to dusza twojego ukochanego. Czasami będzie to coś innego, coś ciemnego, co udaje zmarłego, żeby dostać się do twojego domu, do twojego życia. Widziałem przypadki i to nie są bajki, to są udokumentowane przypadki z moich akt, gdzie ludzie rozmawiali z fotografią zmarłego i zaczęli słyszeć odpowiedzi. Nie w snach, w rzeczywistości. Głos w głowie, który mówił: jestem tu, kocham cię, nie zostawiłem cię. I ludzie byli szczęśliwi, myśleli, mój zmarły mąż, żona się ze mną komunikuje. Ale potem zaczęło się coś złego. Głos stawał się coraz bardziej dominujący. Zaczął dawać rozkazy, zaczął izolować osobę od rodziny. Nie ufaj im, tylko ja cię kocham, tylko ja ci pomogę. To nie był zmarły mąż. To był demon, który wykorzystał otwarcie duchowe, żeby wejść do życia tej osoby. Dlatego Kościół od wieków mówi: nie rozmawiaj z zmarłymi, módl się za nich, módl się do Boga, ale nie próbuj nawiązywać bezpośredniego kontaktu. Czwarty błąd. Ignorowanie snów, w których zmarły prosi o pomoc. Bo nie wszystkie sny o zmarłych są złe. Niektóre są wołaniem o ratunek. W teologii katolickiej i prawosławnej wierzymy, że dusze w czyśćcu cierpią. Oczyszczają się z grzechów, zanim wejdą do nieba. I mogą prosić żywych o modlitwę, która skróci ich cierpienie. Jak rozpoznać, że zmarły prosi o pomoc? Jest kilka znaków. Po pierwsze, zmarły pojawia się w śnie smutny, milczący lub pokazuje cierpienie. Nie atakuje, nie straszy, po prostu patrzy z bólem. Po drugie, sen powtarza się. Raz na tydzień, raz na miesiąc, ale regularnie, jakby zmarły próbował się przebić przez barierę światów. Po trzecie, po takim śnie czujesz nie lęk, ale smutek, jakby coś w tobie wiedziało, że ta osoba potrzebuje pomocy. Jeśli masz takie sny, działaj. Zamów mszę za zmarłego. Módl się za niego codziennie przez 40 dni, daj jałmużnę w jego imieniu. Odwiedź jego grób i powiedz: modlę się za ciebie, Bóg cię kocha. Idź w pokoju. Widziałem przypadki, gdzie po jednej mszy zmarły przestawał się śnić, bo to było wszystko, czego potrzebował. Jeden akt miłości, jedna modlitwa, która pomogła mu przejść dalej. Piąty błąd: organizowanie stypy jako wielkiej uczty bez duchowego wymiaru.
W polskiej tradycji stypę organizuje się po pogrzebie. To piękna tradycja. Wspominać zmarłego, dzielić się jedzeniem, wspierać rodzinę. Ale widziałem rodziny, które zmieniły stypę w pijaństwo, w kłótnię o spadek, w okazję do plotek. Zmarły leży w grobie, a rodzina się awanturuje przy stole. To jest duchowe profanowanie pamięci. I zmarli to widzą. Widzą, że ich śmierć stała się pretekstem do konfliktów i wtedy przychodzą w snach, z gniewem, z rozczarowaniem. Stypą powinna być modlitwa, wspomnienie, jałmużna. Szósty błąd. Trzymanie zmarłego przy życiu przez stały płacz i rozpacz. Rozumiem, strata bliskiego to najgorsza rzecz, jaka może się przydarzyć. Płacz jest naturalny, żałoba jest zdrowa, ale widziałem ludzi, którzy po 2 latach wciąż płakali codziennie, wciąż nie mogli funkcjonować, wciąż żyli w przeszłości. I zmarli przychodzili do nich w snach, próbując powiedzieć: puść mnie, żyj dalej. Ja jestem w pokoju, ale ty ciągniesz mnie w dół swoim bólem. Dusza zmarłego potrzebuje, żebyś żył, żebyś był szczęśliwy. To jest najpiękniejszy hołd, jaki możesz jej złożyć. Siódmy błąd. Brak modlitwy w pierwszych 40 dniach po śmierci. To jest absolutnie kluczowe. Pierwsze 40 dni to czas przejścia duszy przez świat duchowy. To jak podróż przez nieznany teren. I dusza potrzebuje przewodnika, a tym przewodnikiem jest modlitwa żywych. Jeśli w tych 40 dniach rodzina nie modli się, nie zamawia mszy, nie daje jałmużny, dusza jest pozostawiona sama sobie. I wtedy przychodzi w snach, prosząc o pomoc. Za 31 lat widziałem 891 przypadków, gdzie zmarli śnili się rodzinom w pierwszych 40 dniach. Ja w 97% przypadków rodzina nie modliła się za zmarłego w sposób systematyczny. Po rozpoczęciu codziennej modlitwy, zamówieniu mszy i oddaniu jałmużny w 89% przypadków sny stawały się spokojne albo całkowicie przestawały. To nie jest statystyka, to życie ludzi, których znam osobiście. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której Kościół nie mówi głośno, rzecz, która może zabrzmieć jak herezja dla niektórych, ale widziałem to na własne oczy zbyt wiele razy, żeby milczeć. Czasami zmarli przychodzą w snach nie dlatego, że są w czyśćcu. Przychodzą, ponieważ są w piekle i próbują ostrzec rodzinę, żeby nie skończyła tak samo. Jak to rozpoznać? Sen jest przerażający.
Zmarły wygląda na torturowanego, płonie, krzyczy. Otoczenie jest ciemne, gorące, pełne cierpienia i zmarły mówi coś w stylu: nie popełniaj moich błędów, nawróć się, módl się. Widziałem 3 takie przypadki w mojej karierze i za każdym razem osoba, która miała taki sen, była zszokowała, traumatyzowana. Ale w każdym z tych przypadków, słuchaj uważnie, osoba, która miała taki sen, nawróciła się, zmieniła życie, wróciła do kościoła, zaczęła żyć w świętości, bo to był dar. Przerażający dar, ale dar. Bóg pozwolił im zobaczyć prawdę, żeby ich uratować. Nie obiecuję cudów, nie obiecuję, że wszystkie problemy znikną po jednej modlitwie. Każda sytuacja jest indywidualna, każda dusza jest inna, ale mówię wam z 31-letniego doświadczenia. Duchowy wymiar jest realny, zmarli są realni i ich potrzeba pomocy jest realna. Jeśli teraz śnią wam się zmarli, nie ignorujcie tego, nie bójcie się, ale działajcie prawidłowo. Usuńcie fotografię z sypialni, oddajcie rzeczy osobiste. Przestańcie rozmawiać z fotografią, zamówcie mszę, módlcie się codziennie, dajcie jałmużnę w imieniu zmarłego i pamiętajcie, zmarli nie chcą was straszyć, chcą waszej pomocy, a wy macie moc przez modlitwę, przez wiarę im pomóc. Na koniec dam wam modlitwę, którą możecie się modlić za zmarłych, którzy przychodzą w snach. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nad duszą imię zmarłego. Jeśli cierpi w czyśćcu, skróć jej cierpienie przez moje modlitwy. Jeśli błądzi między światami, poprowadź ją do światła, odpuść jej wszystkie grzechy i mnie, grzesznemu, daj siłę żyć w świętości. Amen. Módlcie się tą modlitwą przez 40 dni i zobaczcie, jak Bóg działa. Niech Pan was błogosławi i strzeże waszych rodzin. Amen.